Powróćmy do tych ograniczeń, które władza świecka wprowadziła. Czy one w jakiś sposób utrudniły tutaj całą tą akcję spotkań Bernadetty z Matką Bożą?
Znaczy jest bardzo ciekawe to ostatnie objawienie, które miało miejsce 16 lipca. Pamiętajmy, że to jest 16 lipca, kiedy już jest ogrodzona ta grota. Co jest ciekawego? Kiedy Bernadetta tam nie przebywała, bo były takie momenty, po 25 marca przebywała sporadycznie, zresztą po 16 lipca już praktycznie w ogóle tam się nie pojawiała, ludzie się tam zbierali. Ludzie się zbierali, modlili się, próbowali zdobyć wodę, o tym jeszcze za chwilę powiemy, z tego źródła, próbowali zdobyć te rośliny, które tam wyrastały i tak dalej. Traktowali to jako formę zapobieżenia chorobom, które wśród nich były. Ciekawe jest to, że w czasie tego ostatniego objawienia Bernadetta pojawiła się, byśmy dzisiaj powiedzieli, incognito. Przyszła na to miejsce, bo odczuwała potrzebę bycia tam, ale nie chciała tego tłumu. Widziała te 150 osób, które były pod ową grotą. Przyszła, jak opisywano, zarzuciwszy kaptur na głowę, tak żeby być nierozpoznaną, wieczorem przyszła do groty i mówi coś ciekawego. W tym momencie nagle jakby zniknął płot. Nagle jakby zniknęła ta odległość, bo ona klęknęła w odległości od tej groty. Nagle jakby powróciło wszystko tak, jak było. Przyszła pani, jak gdyby znalazła się w grocie i mówi, że to było swoiste pożegnalne spotkanie z Matką Bożą. Zresztą to jest ciekawa rzecz. Matka Boża powiedziała do Bernadety takie słowa, które my powinniśmy dokładnie zrozumieć. Nie obiecuję ci szczęścia tutaj na ziemi, ale dopiero później, w innej rzeczywistości. Nie obiecuję ci szczęścia tutaj na ziemi. My pamiętajmy, że Bernadetta umarła na bardzo poważną chorobę. Dzisiaj ją potrafimy zdiagnozować i częściowo leczyć, ale wtedy to było nieuleczalne, powodujące potworny ból. Zmarła mając dwadzieścia kilka lat, więc to była młoda dziewczyna. Zmarła bowiem na raka kości. I co jest ciekawego? Ciekawe było to, że kiedy po jej śmierci otworzono jej zapiski, jej dziennik duchowy, Bernadetta nie pomieściła tam żadnego z sekretów, które przekazała jej Matka Boża. To było tylko dla niej. Ona nawet spowiednikowi nie przekazała tego. To było tylko dla niej. Po otworzeniu tego dziennika duchowego okazało się, że w całym tym dzienniku nie ma żadnej skargi. Ani jednej. Nie ma prośby, Panie Boże, ulżyj mi w cierpieniu, dlaczego mnie tak doświadczasz? Było wręcz przeciwnie, było ogromne dziękczynienie. I tu mi się wydaje bardzo ciekawa rzecz, którą warto zaznaczyć. Bernadetta była pochłonięta w tym momencie rzeczywistością, do której ma odejść. Rzeczywistością, która jest dla niej przygotowana. My dzisiaj jesteśmy takim trochę chrześcijaństwem zamkniętym w tej ziemi. My ciągle myślimy o tym, że na tej ziemi dokonuje się wszystko, że na tej ziemi praktycznie ma dokonać się nasze szczęście. My nawet czasami mówimy o tym, że jak ktoś odchodzi do wieczności, to on jest nieszczęśliwy. Nawet to wśród chrześcijan się pojawia. Tymczasem Tu po spotkaniu z tą rzeczywistością nadprzyrodzoną, jak gdyby całkowicie zmienia się optyka Bernadetty. Ona przestaje patrzeć na tą ziemię. Ta ziemia staje się faktycznie, no bądźmy szczerzy, za dużo powiedziałem, ciężarem. Nie, ona staje się czymś, co trzeba przejść po to, żeby dostać się do rzeczywistości niebiańskiej. Tam, gdzie jest przygotowane dla nas miejsce i gdzie faktycznie mamy być ludźmi szczęśliwymi. Kiedy mówiliśmy sobie o początku o tej właśnie sytuacji, że na dobrą sprawę w Lourdes nie ma żadnego wielkiego przesłania dla świata. Owszem, Maryja zwraca się w czasie jednego z objawień ze słowami pokuty, pokuty, pokuty i czy w czasie innego prosi módlcie się za biednych grzeszników, ale to jest, no można powiedzieć, jak gdyby normalna sytuacja, prawda? Nie ma zagrożenia jakiegoś, że jeżeli tego robić nie będziecie, to stanie się to i to, prawda? Jeżeli się nie nawrócicie, to to i to i to. Tego nie ma tutaj. Wydaje mi się, że tutaj jest, jak mówiliśmy sobie, czas takiego nastawienia pozytywistycznego, że wszystko wyjaśnimy za pomocą nauki, nagle okazuje się, że nie wszystko. Jednego nie można wytłumaczyć za pomocą nauki. Naprawdę nie można wytłumaczyć. To jest problem pełnego szczęścia. Bo gdzie ma być owo pełne szczęście? Nawet jeżeli przyjrzymy się na nasze wszystkie działania, to się gdzieś tam okazuje, że owo szczęście jest niepełne, bo ciągle musimy coś zdobyć, musimy ciągle, nawet jeżeli już osiągniemy jakieś dobro, to okazuje się, że jest jeszcze inne, które musimy zdobyć. I gdzieś nawet te nasze tutejsze doczesne szczęścia zawsze zawierają element pustki, którą trzeba dopełnić, bo inaczej puste ludzkie serce wyje jak głodny pies, jak ja to mówię, niestety. To trzeba zapełnić.